Cieszę się, że to właśnie Płock inauguruje mazowieckie obchody Roku Wolności. pierwszego lutego uroczystością w katedrze, a potem kolejnymi rocznicami, które będziemy obchodzić z kulminacją czwartego czerwca, w rocznicę pierwszych wygranych przez Solidarność wyborów. Płock to przecież miasto Tadeusza Mazowieckiego, pierwszego premiera Wolnej Rzeczypospolitej, ale to także miasto, w którym bardzo aktywnie działał ruch Solidarności, opozycja demokratyczna. Miasto, które uczestniczyło w proteście robotniczym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Miasto o ogromnej tradycji e, starań o wolność naszego kraju. Pamiętamy Płock odznaczony Krzyżem Walecznych za kampanię tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ten rok to szereg dat związanych z polską wolnością, ale to także rok kanonizacji Jana Pawła drugiego. dwudziestego siódmego kwietnia zostanie e, zaliczony do grupy świętych Kościoła, a jest on przecież jednym z architektów polskiej wolności. Bez jego wyboru na stolicę Piotrową, bez jego pielgrzymek, polska wolność pewnie też wyglądałaby inaczej.